Jesień i znowu kaszel, przeziębienie, zatkany nos, ale wiesz, że nie tylko pogoda ma na to wpływ? Woda, której używasz na co dzień, też może mieć wpływ na Twoje zdrowie. Woda wodociągowa często zawiera chlor, metale ciężkie i drobnoustroje. Długotrwałe spożywanie takiej wody może obciążać Twój organizm, szczególnie gdy odporność jest niższa, jak właśnie jesienią. Dlatego warto postawić na filtr odwróconej osmozy RO6. Sześciostopniowy system oczyszczania, który usuwa nawet do 99,8% zanieczyszczeń. A dzięki mineralizatorowi woda jest nie tylko czysta, ale też bogata w cenne minerały, potrzebne dla odporności i dobrego samopoczucia. Pamiętaj, czysta woda to nie tylko smak, ale też Twoje zdrowie. Nie pozwól, by codzienne drobiazgi odbierały Ci energię i odporność. Zadbaj o siebie tej jesieni i postaw na filtr odwróconej osmozy RO6. A przy zakupie filtra i zmiękczacza wody dostaniesz butelkę wielorazową Aquafit gratis. Obserwuj Aquafit, jeśli chcesz wiedzieć, w jak prosty sposób zadbać o swoje zdrowie każdego dnia.